Cześć wszystkim, tutaj szymekg sześćset sześć i postanowiłem, że nakręcę film taki dosyć specyficzny, bo jak otwieram paczki kart z Ligi Mistrzów, ponieważ ostatnio wiele widziałem, no na YouTubie jest tego pełno, no i postanowiłem też otworzyć to, te paczki publicznie. No i zobaczę, co tam będzie, bo nie mam jeszcze ani jednej karty lepszej niż Game Changer. Mm, tegoroczne karty to kolekcja trzystu sześćdziesięciu pięciu egzemplarzy. Z tego najcenniejsze są legendy jeden na osiemdziesiąt paczek oraz Top Mastery jeden na dwadzieścia trzy paczki. Ja tych paczek mam już dwadzieścia kilka, a dalej nie mam ani jednego Top Mastera. Mam nadzieję, że to może się zmienić. No i zobaczmy. Uwaga. Co będzie w tej paczce? Uwaga. Jest to po pierwsze karta z S S C Napoli, Valon Behrami. Szczerze mówiąc nie znam, ale to nie jest moja powtórka. Fernando. Kolejna karta, której nie mam. Jest! Godło Realu Madryt. No jak wiecie, to jest mój ulubiony klub. I trafiłem wreszcie Godło Realu. No dobra paczka. Barzagli. Tym razem to będzie powtórka. Nuri Sahin także. Oraz Ezekiel Garay. Ezekiel Garay. Raczej go nie mam w swojej kolekcji. W takim razie w pierwszej paczce trafiłem Godło Realu Madryt oraz pięć innych podstawowych kart. Uważam, że dobra paczka, bo bardzo chciałem mieć Godło Realu. To zobaczmy, co będzie w drugiej. Okej. Druga paczka. Mamy. I uwaga. Coś czuję, że tym razem nie będzie tak dobrze w tej paczce. Ricardo Montolivo. Nie posiadam tej karty. Andriy Piatow, kolejna nowa karta. I uwaga, patrzymy, co to jest. Arjen Robben, Star Player. Niezła paczka, nie mam tego Star Playera, chociaż Star Player, jak możecie zobaczyć, zdarza się najczęściej, bo jedna na sześć paczek. Ale i tak nie narzekam, nie miałem jeszcze tego Star Playera. O, <clears throat> Robert Lewandowski. Wiele osób się ucieszy. Nie mam tej karty, ale nie darzę szczególną sympatią tego piłkarza. Stefan Kiesling, o, słynny piłkarz, który strzelił gola, którego nie było, przez dziurę w bocznej siatce. Oraz Joe Ledley. Możliwe, że to jest paczka, w której nie ma ani jednej powtórki.
To naprawdę dobrze. Jak mam już sto pięćdziesiąt kart, to, to naprawdę dobry wynik. W takim razie tutaj dzisiaj trafiłem Godło Realu Madryt, to numer jeden. Star Playera Arjena Robbena i takie karty jak Robert Lewandowski czy Stefan Kiesling. Nie wiem, czy dalej będę robił takie filmy z otwierania paczek. Może będę robił, nie wiem. Nie wiem, czy to będzie popularne, czy ma sens. Możecie napisać w komentarzach. No to cześć, niedługo pojawi się także film pod tytułem Jak zabić świnię pięć. Zapraszam. Oraz teraz y, zaczną się pojawiać dużo częściej filmy z WOTA prawdopodobnie. To cześć, mówił Szymek G sześćset sześć. O, jeszcze Godło Realu.